Od jakiegoś czasu na polskich stadionach pojawiły się antyrządowe hasła. Prym w ich lansowaniu wiedli kibice Lecha Poznań i Legii Warszawa. Na stadionach tych drużyn można było przeczytać między innymi słowa: niespełnione rządu obietnice, temat zastępczy, kibice.
Będzie tam, gdzie policja będzie wnosiła o zamykanie stadionów i odbywanie zawodów bez udziału publiczności ze względu na bezpieczeństwo ludzi, ład i porządek. Tam wojewodowie będą taką decyzję podejmowali.
Stadion zawsze weryfikuje. Kibice, a szczególnie polscy, nigdy nie słynęli z introwertyzmu, a już na pewno jeśli chodzi o tematy polityczne. Tak jak Karol Nawrocki zyskał dość dobry PR, kiedy pojawiał się na meczach reprezentacji, tak dla Donalda Tuska wyprawa na stadion zakończyła się totalną porażką. Jego późniejsza reakcja zresztą idealnie pokazuje, skąd wzięła się taka, a nie inna reakcja na jego osobę. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, przypominam wam, że jesteście na kanale Kto Wygrał, więc koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo dzisiaj wchodzimy w polski sport. Naprzód! Nie przesadzę, jeśli powiem wam, że polska reprezentacja całkowicie rozgromiła litewską i to jeszcze na wyjeździe. Oj, musiało boleć, może trzeba było jednak pozostać w Unii Personalnej. Aczkolwiek, jak pokazał Donald Tusk, litewska pani premier i tak była w dobrym nastroju przez cały mecz, czego nie można zresztą powiedzieć o samym Tusku. Patrząc na ich miny, można odnieść wrażenie, że to my przegraliśmy, a nie Litwa. Tusk miał jednak ten problem, że nawet jak na europejskie standardy jest on bardzo nielubianym politykiem. Sytuacja eskalowała już przed meczem i w jego trakcie, gdy polscy kibice skierowali swoje ataki słowne bezpośrednio w stronę Tuska. Najbardziej nagłośnione było skandowanie hasła Donald Matole, twój rząd obalą kibole, które zaintonowano w sektorze gości i które nagrały kamery telewizyjne. Dodatkowo na trybunach pojawiły się transparenty wymierzone w premiera, jeden z podobizną Tuska z niemiecką flagą na czole i napisem „Nie jesteś, nie byłeś i nie będziesz kibicem reprezentacji Polski”, co było bezpośrednim atakiem na jego proeuropejskie i proniemieckie poglądy. Inny baner głosił po prostu „Hołota w formie”, co odnosiło się do rządu Tuska. Cała sytuacja bardzo szybko wywołała duże poruszenie w sieci, a mina Donalda Tuska, który nie wiedział, że jest nagrywany, stała się wiralem.
Szczerze? Nie dziwię się. Sytuacja jest dość zabawna i wymowna, ale z drugiej strony na pierwszy rzut oka nie ma się czym aż tak bardzo ekscytować. Donald Tusk nigdy nie cieszył się jakimś specjalnie entuzjastycznym wsparciem kibiców.
O co tak naprawdę chodzi w wojnie, jaką kibicom wypowiedział Donald Tusk? Premier zapewnia, że wojna z fanami piłki nożnej ma poprawić bezpieczeństwo na stadionach, ale eksperci i sami kibice nie mają wątpliwości. Szef rządu swoimi działaniami chce przed wyborami odwrócić uwagę od ważnych spraw dla Polski, z którymi nie poradził sobie rząd przez 4 lata. Najświeższy dotyczy pomysłu uchwalenia budżetu na kolejny rok w połowie bieżącego.
Od jakiegoś czasu na polskich stadionach pojawiły się antyrządowe hasła. Prym w ich lansowaniu wiedli kibice Lecha Poznań i Legii Warszawa. Na stadionach tych drużyn można było przeczytać między innymi słowa: niespełnione rządu obietnice, temat zastępczy, kibice.
Otwieram telewizor, to dowiaduję się, że jest jakaś wojna futbolowa w Polsce wybuchła. Myślę, że premier powinien zostać jednak.
Stwierdza profesor Zdzisław Krasnodębski. Na wojnę z kibicami w środę wyruszył premier Donald Tusk.
Wszędzie tam, gdzie policja będzie wnosiła o zamykanie stadionów i odbywanie zawodów bez udziału publiczności ze względu na bezpieczeństwo ludzi, ład i porządek, tam wojewodowie będą taką decyzję podejmowali.
Nawiązywał do zeszłotygodniowych wybryków podczas finału Pucharu Polski w Bydgoszczy szef rządu. W czwartek wojewodowie mazowiecki i wielkopolski zamknęli stadiony Legii i Lecha, na razie na jeden mecz.
Zamknięcie tych stadionów to oczywiście było zaproszenie do rozmowy, dlatego żeby ta walka.
Tłumaczy rzecznik rządu Paweł Graś. Te decyzje były zbyt ostre, uważa dr Barbara Fedyszak-Radziejowska z Uniwersytetu Warszawskiego.
Zastanawiamy się, skąd w kontekście wydarzeń, w których nie było ani pobić, ani nie było przerwania meczu. Taka radykalna decyzja.
Podobnego zdania jest doradca prezydenta Bronisława Komorowskiego minister Tomasz Nałęcz.
Zamykaniem stadionów tej patologii się nie zlikwiduje.
Już od lat na różnych meczach dochodzi do manifestacji antyrządowych poglądów. Tusk, jako symbol europejskości, krytykowany za politykę migracyjną czy relacje z Niemcami, stał się częstym celem takich ataków. Jego obecność na meczu w Kownie w kontekście niedawnych negocjacji Unii Europejskiej w sprawie paktu migracyjnego dodatkowo podgrzała emocje. Sam Tusk po ucieczce przed kibicami próbował w sarkastyczny sposób wybrnąć z sytuacji, Co nie wyszło mu najlepiej. Na X-ie umieścił taki wpis. Pisowcy pytają, czy tłumaczyłem litewskiej pani premier wszystkie okrzyki z trybun. Donald Matole przetłumaczyłem. Mam słabość do tego hasła. Zawsze kiedy je skandują, wygrywam wybory. Nie tłumaczyłem haseł jazda z kurami, jeb Izrael, policja jeb będzie itp. Panie premierze, nie wiem, czy próbuje pan tutaj kłamać, czy może myli pana pamięć, ale jako koneser panu odpowiem. Hasło Donald Matole pojawiło się w okolicach 2011 roku. Wtedy zresztą było głośno o tym, jak kibice dostawali grzywny za te okrzyki. Następne wybory były w 2015 roku i te pan przegrał. Zresztą, szczerze mówiąc, od tamtego czasu przegrał pan każde wybory, nie licząc tych do Europarlamentu rok temu. Nawet te słynne w 2023 roku technicznie pan przegrał. No ale jak widać, nie trzeba ich wygrywać, by być u władzy. Jednak to nie wpis Tuska jest w tym wszystkim niepokojący, a jego reakcja na całą sprawę. Już wspominałem wam, że w przeszłości dochodziło do podobnych protestów przeciwko Tuskowi. Wiecie, co się zazwyczaj działo po tych protestach? Przychodzili smutni panowie, ponieważ mimo, że w Polsce panuje wolność słowa, to działa ona tylko w jedną stronę. Podczas eliminacji do Mistrzostw Świata w 2014 roku w Warszawie doszło do podobnej sytuacji, która zakończyła się masowymi aresztowaniami i grzywnami dla kibiców. Podczas manifestacji górników z JSW i innych kopalń przeciw restrykcjom środowiskowym oraz prywatyzacji, policja interweniowała w Rudzie Śląskiej, stosując pałki i gaz pieprzowy. To nie jest zwykłe straszenie. Służby coraz bardziej pacyfikują jakiekolwiek protesty przeciwko Tuskowi. Kibice w Kownie nie ponieśli na razie żadnych większych konsekwencji, poza kilkoma pomniejszymi zatrzymaniami ze strony litewskich władz. Czy zatem kibice, którzy wyrazili swoje niezadowolenie, powinni spodziewać się wizyt i wezwań, tak jak ich poprzednicy? Ja bym się nie czuł taki bezpieczny, ponieważ prokuratura zarządów Tuska potrafi działać w bardzo losowy sposób. A jeśli ktoś uważa, że to tylko he he kibole, jest w ogromnym błędzie. Incydent na stadionie to zaledwie wierzchołek góry lodowej i echo tego, co od miesięcy dzieje się na polskich ulicach, polach i przed kopalniami. Reakcja rządu Tuska na niezadowolenie społeczne wpisuje się w jeden przerażająco spójny schemat. Delegitymizować, zignorować, a jeśli to nie zadziała, spacyfikować. Najboleśniej przekonali się o tym górnicy i rolnicy, czyli grupy, które nie walczą o idee czy polityczne wpływy, ale o zwyczajny byt swoich rodzin. Pamiętacie protesty górników albo te wcześniejsze rolników?
W Jastrzębiu-Zdroju wszyscy pamiętają protest górników z 2015 roku w obronie spółki i miejsc pracy.
Z jednej strony stali oni, z drugiej wysłana przez rząd Platformy policja.
Zadyma strzelali kulami, jeździli sanitarką, policja sanitarką, żeby dla zmyłki. Potem się kule gwizdały, wycofałem się, bo byłem świadomy, jak mnie gdzieś trafi w oko czy w twarz.
Dziś nikt nie chce, żeby scenariusz sprzed lat się powtórzył. Górnicy wyrażają zaniepokojenie i domagają się interwencji państwa.
Żebyśmy tą naszą spółkę strategiczną uratowali, bo to są naprawdę 30 tysięcy miejsc pracy. Dochodzą do tego firmy okołogórnicze. Naprawdę się robi naprawdę duża suma osób, które mają czynny udział w tej naszej strategicznej spółce.
Dużo ostrzej o sytuacji w JSW wypowiadają się politycy opozycji. Parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości nie mają wątpliwości, dokąd prowadzi polityka rządu.
Jastrzębska Spółka Węglowa traci płynność. Nie wiadomo, czy tych pieniędzy starczy do końca czerwca.
Szanowni Państwo, nie było jeszcze sytuacji, w której minister Kropiwnicki zainteresowałby się tą spółką, która ma coraz gorsze wyniki finansowe. Zajmuje się totolotkiem, a nie zajmuje się największą spółką, która jest dumą polskiej gospodarki.
Jastrzębska Spółka Węglowa daje pracę ponad 32 tysiącom mieszkańców regionu. Jeśli dodać do tego setki firm i ich gospodarcze zależności, upadek przedsiębiorstwa będzie oznaczać społeczną hekatombę. Zagrozi także bezpieczeństwu energetycznemu Polski, bo to węgiel, a nie zielona energia jest podstawowym źródłem zasilania polskich sieci.
Kiedy ich marsze i blokady stały się dla władzy niewygodne, na miejscu pojawiły się zwarte oddziały policji, które oczywiście tylko odpowiadały na prowokacje. To nie są polityczni aktywiści, to ludzie, którzy od pokoleń pracują na polskiej ziemi, a teraz stają na krawędzi bankructwa. Co słyszą od rządu? Że ich protesty są inspirowane przez Rosję, że to chuligani, prowokatorzy. Dla obecnej władzy hołotą jest każdy, kto śmie się sprzeciwić. Czy to kibic na stadionie, górnik na Śląsku, czy rolnik pod Warszawą. Strategia jest prosta. Odebrać protestującym ludzką twarz, przedstawić ich jako zagrożenie dla porządku publicznego i w ten sposób usprawiedliwić użycie siły. To klasyczne uderzenie w ludzi pracy, którzy zwyczajnie walczą o dobro swoich rodzin, o przyszłość i o godność. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzu jakąś wiadomość dla pana Tuska. Koniecznie bez cenzury, póki jeszcze można. Jak już to zrobicie, to obowiązkowa łapka w górę i subskrypcja. Wuja się na dzisiaj z wami żegna, bo zaraz może do mnie policja zawita. Widzimy się niedługo. Narka!